Radioaktywne.
Sport.
Janek Zapał?
Olgierd Leonowicz.
Dzisiaj, jak już wspomnieliśmy wcześniej, witamy Was w szczególnym wydaniu Aktywacji, szczególnym, ponieważ mamy dzisiaj w studiu gościa i to nie byle jakiego, ponieważ jest nim Antoni Chmielewski, witaj.
Dzień dobry wszystkim, kłaniam się.
Antoni to minimum mistrz Polski juniorów judo we wszystkich kategoriach wiekowych, brązowy medalista Mistrzostw Polski judo z zeszłego roku, posiadacz drugiego dana w judo oraz niebieskiego pasa jiu-jitsu. Dwukrotnie zwyciężyłeś także konfrontację sztuk walki, która już niedługo na Torwarze w Warszawie.
Tak, dla wszystkich, którzy zastanawiają się, dlaczego Antoni jest dzisiaj z nami, mamy bardzo ważną informację. Już za 9 dni, w piątek 15 maja na warszawskim Torwarze odbędzie się 11. gala konfrontacji sztuk walki, jeden z najbardziej prestiżowych turniejów MMA, w którym naprzeciwko siebie staną wojownicy z całego świata. Podczas tegorocznego widowiska turniej jest tradycyjnie wzbogacony ekstra walkami doświadczonych fighterów oraz po raz pierwszy w historii walką o pas Federacji KSW, do której stanie reprezentant KSW Team Mamed Chalidow i Brazylijczyk Daniel Acacio. Takiej walki wieczoru oraz takiej gali może nam pozazdrościć cały stary kontynent, a jednym z bardziej doświadczonych współczesnych gladiatorów, jak czasem nazywa się zawodników MMA i bohaterem jednej ze wspomnianych ekstra walk jest nasz dzisiejszy gość. I teraz mam pierwsze pytanie do ciebie, Antoni. Sędzia konfrontacji sztuk walki Ryszard Łysiak powiedział swego czasu, że KSW charaktery wzmacnia albo je łamie. I teraz mam takie pytanie, patrząc na twój dosyć duży dorobek, powiedz, czemu zawdzięczasz tą dużą listę sukcesów? Czy to jest rzeczywiście taki ważny charakter, hart ducha? Czy to decyduje o wygranej w MMA?
Znaczy, na pewno wygląda to w ten sposób, że zawodnicy, nie każdy zawodnik nadaje się do tego typu walki, prawda? Trzeba mieć jednak tą mentalność, to nastawienie, troszkę trzeba tej troszkę takiej delikatnej zwierzęcości mieć w sobie i tych laurów już trochę zdobyłem, startując praktycznie od małego. W 9. roku życia zacząłem trenować judo. I jakoś tak to leciało, z biegiem czasu coraz lepsze wyniki, coraz poważniejsze starty i człowiek sobie w ten sposób podnosi poprzeczkę, prawda? I dążąc już do tych walki MMA, która jest na KSW, czyli konfrontację sztuk walk, ta poprzeczka już jest bardzo wysoko i tu jednak trzeba mieć mocny, twardy charakter i brnąć, znaczy nie to, że brnąć, cały czas podnosić sobie poprzeczkę i iść do przodu.
Czyli jednak KSW wymaga, to już jest jakby dla najtwardszych z twardych. W takich zawodach, tak jak startowałeś w zawodach judo na całym świecie, to masz wrażenie, że w KSW w formule MMA jednak potrzeba stalowych nerwów, jakby większego już doświadczenia, tak?
Tak, zgadza się, ponieważ startując w judo, Tak jak wszyscy wiemy, to jest sport olimpijski. On jest mocno okrojony ze względu bezpieczeństwa i tam są pewne techniki, których nie wolno stosować, chociażby uderzeń, kopnięć i bądź innych niebezpiecznych dźwigni. A tutaj jednak ta dyscyplina sportu właśnie ma na celu to, żeby właśnie wszystko było dozwolone, w ramach oczywiście przyjętych norm, żeby nie zrobić człowiekowi krzywdy albo z jakimś tam poważnym uszczerbku na zdrowiu. <clears throat> Także no to są już tego typu walki, gdzie wszystko jest dozwolone i trzeba uważać w każdej płaszczyźnie, prawda? I to jest już dla takich ludzi, którzy już naprawdę są na to gotowi.
Właśnie wspomniałeś przed chwilą o tych różnicach między judo i MMA. Czy sądzisz, że w takim razie lepiej teraz jest zacząć od razu od MMA, czy tak jak ty stopniowo wchodzić w to?
Znaczy, w moim przypadku to było troszkę inaczej. No, mi jest, wiadomo, troszkę łatwiej, ponieważ ja byłem poddany wieloletniemu szkoleniu. Łącznie obiłem się o kadry olimpijskie, o kadry narodowe, juniorów, seniorów i byłem podjęty tym właśnie szkoleniem od małego i takim czysto zawodniczym, już takim zaplanowanym, także robione z głową i z sensem. Także takie przygotowanie fizyczne i obicie się na zawodach, praktycznie walczyłem z 20 razy w roku, pozwoliło mi lepiej znosić te starty, w których obecnie startuję. Jestem już przyzwyczajony do presji, do tak zwanej gorączki przedstartowej, do stresu przedstartowego i jest mi trochę łatwiej. A zawodnik, który od razu zaczyna MMA, musi uczyć się wszystkiego od początku, z każdej dyscyplin i nie ma tak jakby takiego zwanego swojego asa w rękawie, prawda, który no, zawsze mu daje ten takiego łatwiejszego, łatwy start, takiego większego kopa. No i jeszcze te starty, których ma praktycznie bardzo mało i porównując do takiego zawodnika, który wywodzi się z jakiejś dyscypliny, nie ma praktycznie żadnego doświadczenia ze startami i z obiciem się, także no, mi jest na pewno łatwiej, prawda?
Mhm. Czyli nie zgadzasz się jakby trochę z tą opinią, bo słuchałem opinii wielu komentatorów sportowych, komentatorów właśnie konfrontacji sztuk walki, którzy mówili, że ich zdaniem w najbliższej przyszłości w KSW największe sukcesy będą odnosili zawodnicy, którzy od początku uczą się przekrojowego treningu i ćwiczą wszystkie sztuki walki, a nie tak jak na przykład ty zaczynałeś od judo, czyli jednak twoim zdaniem lepiej?
Znaczy, ja tak nie twierdzę, że tak ma być, że zawodnicy, którzy wcześniej trenowali jakąś jedną dyscyplinę, douczając się innych, mają lepsze szanse. Na pewno im jest łatwiej, ale zawodnik, który trenuje na przykład tam z 10 lat albo i więcej samo MMA, na pewno już jest czysto pod to MMA przygotowany, prawda? Tak jak mówiłem, my jako zawodnicy, którzy wywodzą się z różnych dyscyplin, bo może być to kickboxer albo Muay Thai, czyli odmiana kickboxingu, judo, zapasy, czy samo jiu-jitsu, czy inna karate dyscyplina, nam jest już łatwiej, bo mamy tą bazę taką przygotowaną i na pewno startujemy troszkę z wyższej półki i jesteśmy przyzwyczajeni do ciężkiego treningu. A taki zawodnik, który startuje w MMA i uczył się samego MMA od samego początku, no tak jak mówiłem, no jemu jest troszkę jednak ciężej, bo to jest bardzo ciężki trening.
A co dla ciebie było najtrudniejsze w tym przedstawieniu się na MMA? Czy to była walka bokserska, czy może kopnięcia?
Znaczy różnica jest diametralna, ponieważ w judo walcząc są przerwy. Sędzia, nic się nie dzieje, akcja jest tak jakby taki zastój, sędzia potrafi powiedzieć matę, czyli przerwać walkę i z powrotem ją wznowić, czyli tak jakby stop, podnosimy się do góry i jeszcze raz. I takich przerw może być, co 5 sekund może być przerwa, sędzia przerywa i wznawia akcję, a tutaj jest, nie ma przerywania, tutaj jest non-stop akcja, nie ma przestojów, sędzia nie, naprawdę, jak już naprawdę wszyscy leżą i widzi sędzia, że nic się nie dzieje i jest pozycja bezproduktywna, czyli nic z niej nie wyniknie, dopiero wtedy może podnieść walkę. Ale nie ma czegoś takiego jak przerwanie w danym momencie walki i jeszcze raz wznowienie. Cały czas jest się na tym napięciu i cały czas jest walka. Także nie ma nawet chwili na odpoczynek. Także to jest raz. A dwa, że trzeba było też nauczyć się wielu innych dźwigni i duszeń i sposobów poruszania się, bo wiadomo,